Koniec pierwszego dnia. Po czterech pętlach motocykle trafiają do parku zamkniętego. Zawodnicy mają czas na drobne naprawy, z założeniem, że wszystko muszą zrobić sami. Żadna pomoc z zewnątrz nie jest dozwolona.
Jechaliśmy dużo takimi wąwozami po kamieniach, po korzeniach, było ślisko. No i nie było nudno.
Było ciężko, owszem, można było się zmęczyć, było dużo zwalonych drzew, pod którymi trzeba było albo przejechać, albo nad nimi przejechać. Naprawdę w wąwozie można było spotkać różne ciekawe rzeczy.
Drugiego dnia powtórka, z tym, że do pokonania są już tylko trzy pętle i na każdej trzy próby szybkościowe. Artur Łukasik, weteran, który zmuszony został do startu z najmłodszymi zawodnikami. W tym roku zlikwidowano klasę weteran, pozostawiając wybór albo Mistrzostwa Polski bez taryfy ulgowej, albo Puchar Polskiego Związku Motorowego. Artur wybrał bez taryfy ulgowej, a 40 już minęła. Mirosław Kowalski, świetny technik i najdłuższy zawodnik w polskim enduro.
Ta próba mnie zaskoczyła bardzo mocno. Nie wiedziałem, że będzie taka próba po kamieniach. Ja jestem zawodnikiem z nadmorza i <laughs> kurczę, jak zobaczyłem te kamienie, niestety w pierwszym okrążeniu uczyłem się po tym jeździć. W drugim już było troszeczkę lepiej, no w trzecim jeszcze lepiej i tak z każdego okrążenia na okrążenie było coraz lepiej. No.
Paweł Świderski, jeden z zawodników kadry narodowej z zespołu HM Honda. Plasuje się w klasie 3 na drugim miejscu. Wojciech Szczepański, jeden z nielicznych zawodników na Suzuki. Błażej Gazda, czołówka klasy junior.
Iwan Jakesz musi chwileczkę poczekać, aż jego konkurent upora się z przeszkodą. W tym wąwozie nie ma najmniejszych szans na wyprzedzanie. Grzegorz Palusiński, kolejny motocykl z Suzuki, klub motorowy Cross Lublin. Wacław Skolarus, tym razem z drobnymi problemami. I kolejny przejazd Mateusza Bębenika. Michał Łukasik, junior z Wybrzeża. Kamil Walczak wygrywa klasyfikację juniorów.
Kłody mi nie za bardzo odpowiadają, za to ten naturalny ekstrem, który był tutaj na rajdzie w Kraśniku, bardzo przypadł mi do gustu.
Warto przyjrzeć się różnym sposobom na pokonywanie przeszkód w wąwozie. Piotr Niedzielski, siła spokoju. Tomasz Kucharczyk, samo się zrobiło. Wojciech Jędrzejewski, zasłużony odpoczynek. I Dariusz Kamiński, na luzie. Paweł Szeremeta, uprzejmie i z wdziękiem. Witek Janik na motocyklu, który waży dwa razy więcej niż wszystkie. Nie widzę przeszkód.
Klasyfikację generalną rajdu w Kraśniku wygrał Jari Matilla, Fin jadący HM Hondą.
Today, and like yesterday, was really nice race.
Dzisiaj, podobnie jak wczoraj, znakomity rajd.
Really nice.
Naprawdę świetna próba enduro, świetna próba crossowa, extreme test również sympatyczny.
I think the track was really nice, special test really nice, and I think for me was the best one.
Dla mnie jest to najlepszy rajd.
Próby są umiejscowione w lesie. Po raz pierwszy spotykam się z czymś takim, gdzie próby są kompletnie w lesie. Nie ma ścieżki, jest po prostu teraz już ślad założony między drzewami. Na początku się tego obawiałem, że może to być wypadkogenne, ale okazuje się, że naprawdę jest fajna frajda. No czasami może ze dwa razy się otarłem tam rękawem o drzewo, wtedy zdałem sobie sprawę, że jednak to nie jest zabawa. Ale generalnie bardzo fajnie. Trasa fajna, może troszkę zawiodła pogoda, mogło trochę spaść, więcej deszczu w nocy, byłoby bardziej przyjemnie.
Extreme po kamieniach we wąwozie. Jest to bardzo fajny pomysł, wydaje mi się, i super, super impreza.
Jestem na trzecim miejscu, gonię Marka Świderskiego. No i ścigam się oczywiście z Karolem Kędzierskim, któremu na razie jeszcze się nie udało mnie. No nie udało mu się wygrać ze mną.
Następnym razem go dogonię. Muszę tylko trochę potrenować.